Siemanko, witam was, ja jestem Xandrix. Dzisiaj gramy w League of Legends. Jest to mój pierwszy odcinek z pierwszej serii. Gramy normala. Stworzyłem sobie nowe konto. W mojej drużynie jest Garen, Graves, Warwick, ja Rengarem. Dawno nie grałem Rengarem. I Ashe. A w przeciwnej drużynie Xerath. Xerath? Nie wiem, jak go się czyta. Kassadin, Garen, Varus i Katarina. Jak widzicie, tu nikt nie ma flasha, nie ma nikt Ignite'a, to są... Ja mam chyba trzeci level dopiero. Więc yy, tyle. Co bym chciał jeszcze powiedzieć? Muszę sobie ściszyć yy, League of Legends w grze, bo będzie bardzo głośno, nie będzie mnie w ogóle słychać. Więc lepiej jakbym to trochę ściszył. Z tego co widzę, to mamy Warwicka na dżungli. Ja idę na solo topa. Będę miał pewnie Garena z... Mam trzech midlanerów. Postaci na mida. Teraz nie wiadomo. Xerath pójdzie pewnie na topa z Garenem. Kassadin pójdzie na mida. Dobra, teraz to już ściszę. Gdzieś, nie wiem, na to. Dobra, mi tyle pasuje. Pierwsze co bierzemy to Q, z tego co się orientuję. Gram na angielskiej wersji oczywiście. Tu mi się mógł uzbroić w budki, gdyż to mi się przyda na pewno. I trochę potek.
Welcome to Summoner's Rift.
The scent of prey.
Dobra, nie wiem, czy nie jest za cicho, nie wiem, czy nie jest za głośno, więc tutaj już będę musiał zobaczyć na nagraniu. Ta seria, hmm, chciałbym ją nazwać, yy, nie wiem, albo LOL na spontanie, albo League of Spontan, coś ze spontanem, bo to będą takie odcinki typowo spontaniczne, dlatego że będę grać postaciami, którymi na
Walk the
thirty
przykład nie umiem grać,
killer's path.
seconds until minions spawn.
albo nie ogarniam za bardzo. Yy, będę grać takimi postaciami, yy, którymi po prostu w ogóle nigdy nie grałem, albo takie rzeczy.
Whose head shall I take?
I be- nie będę znać żadnych buildów, nic nie będę znać. I po prostu ten taki jakby <laughs> poradnik do postaci, której w ogóle jeszcze nie znam, bym to mógł nazwać jakby.
There is the hunter and the hunted.
Także mówię, spontan musi być, możecie sami wymyśleć.
Minions have spawned.
Dobra, miniony są zespawnowane. Jak będziecie chcieli, mogę zrobić też serię z jakimś znajomym. Także będzie można wtedy napisać w komentarzach bądź na P W i wtedy coś się nagra. Dobra, nasz tutaj pasyw do wyskoku Q.
Jakieś uderzenie. Angielskiego za bardzo nie znam, więc też jest bardziej spontan.
Carve off a souvenir.
Dobra, niepotrzebnie ten ghost tu był. Tu już piciu weźmiemy.
Lesser creature.
Mówię, postacią jako Rengar pierwszy raz w ogóle chyba gram. Coś pewnie kiedyś grałem chyba na jungle, tak mi się wydaje. Ale naprawdę nie pamiętam.
Monsters can be made to fear.
Już yy, na trzydziestym levelu, które mam konto. Już mam trzydziesty level na moim drugim koncie. To konto dzisiaj utworzyłem, zagrałem tam te, co trzeba było na początku, żeby dostać to R P i ten, żeby móc grać normalnie, wbiłem to do normali i dopiero teraz gram.
Comfort breeds weakness. Easy prey.
Mm, wszystkie gry, które będą, będą robione na normalach, chyba że będziecie chcieli poradnik, to wtedy zrobię albo na jakiejś stronie, albo tam ze znajomym.
Strike when ready.
Wtedy wszystko będzie opisywane. Dobra, mm, dwa farmy. <laughs> No to będą na razie takie loły, gdyż to jest pierwszy poziom, ale mogą też być takimi trollami, którzy, które mają trzydzieści levela, grają tak jak ja po prostu, że mają trzydzieści levela, a zrobili sobie tak jakby takie drugie konto.
A true hunter never rests. Catch their trail.
Dobra, yy, mamy pięć paseczków, będzie można tego użyć ładnie. Dobra, dużo H P zdjąłem, piciu bierzemy.
I seek only the strongest.
Dobra, ta tu nie wiem, po co jeszcze tu stoi. Garen tutaj dość agresywnie gra. Dobra, ta kata nadal się nie próbuje wracać.
Monsters can be made to fear.
Dobra, włącz, włączone. Wziąłem W, mam włączone. Włączone. Co ja mam z tym włączeniem? Mm, mamy... No.
Their heads will adorn my wall.
Ulepszone. Mm, oni nie widzieli.
Nothing will escape.
Piciu.
Let's see what they're made of.
Dobra. Double kill. Zero w statach. Może dobra będzie. Jak się nafidujemy, to szybko to nam przejdzie. Po prostu. Będziemy mieli już tyle killi, nie będziemy mieli taki dług.
Not so fast.
Dobra, mam jeszcze jedno piciu, więc sobie to użyję. Hmm, ten Garen ma teleporta, już tu jest.
A fitting prize.
A, Kassadin też ma teleporta. A rzucę w tego Kassadina.
Slow down.
Aha, on będzie zastunowany wtedy. Nie podwierzę.
Catch their trail.
Dobra.
Rzucimy sobie w tego minionka, nie smażymy, dobra. Yy, co do... No nie to. To. Nie wiem, co to zawsze robił.
The scent of prey.
Aha, bo to jest jakiś tam specjalny item, ja tego nigdy tam nie kupowałem, bo nigdy tą postacią nie grałem, więc każdy, kto gra pewną postacią, to tak ma, że... Wiktor chyba jeszcze tak ma, że ma jakąś dodatkową...
There is the hunter and the hunted.
Dodatkową, no... A, gang. No, ja mu nie pomogę, gdyż to by było dla nas, tak powiem, przegrana gra.
Whose head shall I take?
An enemy has been slain. An ally has been slain.
No, dobra.
Killing
I seek
Może mi się udało już zabić, to jest dobrze.
Shut down.
Dobra, mm, kupujemy to. I chyba kupimy... Ich tam jest dwóch A P, bym kupił Mercury Tripsy. Albo na cooldown. To jest właśnie to, co tu wziąć. Dobra, kupujemy Merkury. Garen jak zwykle coś tutaj ma problemy.
Walk the killer's path.
Dobra. Zawsze lubiłem ulti tego Rengara. Się robił wtedy niewidzialny i wbijał się jakby z krzaków. I to było mocne. Dobra, ten yy, no jak on się nazywa? Graves sobie daje radę na solobocie, ale ten Varus jest silniejszy.
An
Another
Ten Varus
ally has been
piece for my
ma teraz jeden zero.
slain.
collection.
O, każdy ma tutaj swoje momenty. Ten tu się teraz boi przyjść. Dobra, niech tam zostaną, a my sobie tu nafidujemy ich tymi minionami.
Comfort breeds weakness.
Pyk. O, będę musiał użyć na was E. To jest chyba co zabicie dostaje jakieś tam mm, coś Dobra.
A true hunter never rests. Strike when ready.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Dobra. I ulti mamy, dobra.
A true hunter never
Pyk.
An enemy has been
rests.
Już jej prawie nie ma.
slain.
Ona jeszcze nie ma ulti nawet.
Listen.
Dobra, coś mi się to ulti nie udało.
Comfort breeds weakness.
An enemy has been slain. You have
Dobra.
Just getting started.
slain an enemy.
Już mamy trzy tutaj do tego, czyli jak mamy trzy, to mamy plus dziesięć armor penetration i pięć procent cooldown reduction, czyli dość dobrze.
Let's see what they're made of.
Dobra, trzeba będzie cofnąć, gdyż nie mamy już życia.
Będzie chyba z Asha. A z mida tam ktoś zaszedł. Dobra, tu teraz będzie trzeba uważać, gdyż my jesteśmy na low.
There is the hunter and the hunted.
Razem użyliśmy w tym samym momencie yy, heala, więc to trzeba będzie uważać. Dobra, Garen już tutaj weszedł. Używa jest swoje E. I ten Garen już jest na low. Już ten Garen jest Garena.
Killing spree.
Dobra, ładnie pod towera. Cyk. Jeszcze będzie mój.
Lesser.
Double kill. Dobra, pięć na sześć jest plus dwadzieścia pięć movement speeda. Dobra, tu bakniemy, bo ta kata ma full. Ma prawie ulti, więc tu trzeba będzie cofnąć. Dobra. Tego już się nie ulepsza. Tego nie będziemy kupować, bo to budki mi nie będą potrzebne. Kupił Page'a. Ale nie wiem właśnie, tu jest to, że nie wiem nigdy co kupić bym złożył. Kurczę, tu jest bajer, że nie wiem jak go się buduje, czy pod full A D chyba. Dobra, idziemy full A D. Pyk, Infinity Zephyr. No nie wiem, Zephyrę. Lodowy młot, nie. To było trochę takie, o, robimy K W i
Strike when ready.
Piciu, no, piciu wezmę. jeden F P S. Dobra. Więc co do serii, miałem na początku mówić, mm, seria będzie raz, dwa razy w tygodniu, trzy max, nie wiem jak się wyrobię. Y, internet mam dość szybki, wysyłanie mam dwa mega na sekundę, więc to będzie trochę szybko. Filmy będą, jak się nie mylę, w czterysta osiemdziesiąt p do H D, jak będę miał trochę więcej widzów, to wtedy dopiero będę wrzucać w H D.
Monsters can't be made to fear.
Ale dobra, jest ich trzech, ja mam ulti. No i nie, nie na tanka, nie na tanka.
Unstoppable. An enemy has been slain.
Double kill.
Double kill.
Będzie triple kill. Dobra, mamy triple killa. dziesięć jeden.
I seek only the strongest.
Dobra, piciu, oczywiście. Piciu sobie na dwójkę wrzucę, bo zawsze mam na dwójkę piciu.
Not so fast!
Pyk, tu ulepszymy sobie to. Jak to mamy? Plus dwadzieścia pięć movement speeda.
Walk the killer's path.
Przyda się. Dobra, to ja pójdę tam na ganka. Dlatego mi da, bo widzę, że ten Xerax, Xerat, jak on się tam zwie? Okania. To będę po imieniu mówić, albo po czym, po niku najlepiej. No. Dobra, wbijamy i robimy tak.
Catch their trail.
Na Xeratha.
Legendary.
Piciu, piciu.
The scent of prey.
I teraz robimy tak tymi kasami.
Legendary.
Dobra, no i double kill. I tu teraz możemy sobie spokojnie zostawić.
A fitting prize.
Coś live'a. Chyba sobie uzbieram na tego Rengara.
An enemy has been slain.
Bardzo mocna postać.
An ally has been slain.
No, zawsze można potrenować.
Carve off a souvenir.
I dobra. No ja już idę do swoją linię. Po drodze spróbuję zrobić reda.
Killing spree.
I wtedy, dobra, co mamy tu? dziewięć. Yy...
Their heads will adorn my...
Nic nie zrobimy, nie każdy umie dobrze angielski. No, jak ja tak speed.
Rampage.
jeden osiem miałem. Nie będę spamować w Q, to szybko to zrobię.
Don't trick. Comfort breeds weakness.
Cofamy. Yy, teraz kupimy sobie krwiopijec, The Bloodthirster, czy jakoś tak. <laughs> Mówię, z wypowiedzeniem też nie mam za bardzo dobrych tutaj takich doświadczeń.
I seek only the strongest.
Yy, o nie, ulepszyłem się do końca. Yy, miałem trzy z angielskiego, yy, także... Ale coś tam kojarzę, nie? Coś dogadać bym się z kimś dogadał. Także można też tak. Dobra. Kassadin teraz poszedł na tego mida. Ja spróbuję double killa zrobić.
Another piece for my collection.
Killing spree.
Dobra, zrobił.
Strike when ready.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, teraz tu ulepszymy to. Silniamy troszkę, pyk. O lol, jak ładnie to nie
Nothing will escape.
Legendary.
V T B. Dobra, tu już to na pewno rozwalimy. O, ja mogę Q używać na towerach.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Their heads will adorn my wall.
Ile, ile mamy na tym? dziewięć już. Dobra, widzę, że ten Garen też tam za bardzo sobie pozwala. Chociaż ja ten Warwick już go zabiję. Już nie będę tam szedł.
Unstoppable.
To zrobię na swojemu.
Another piece for my collection.
Mam reda, to też mi coś tu daje. Także damy radę sobie z tym meczem.
A fitting prize. Slow down.
Legendary.
trzynaście, maksymalnie jest chyba piętnaście, to się wydaje.
Shut down. Your team has destroyed a turret.
Let's see what they're made Of.
Dobra, ulti lepszymy. Xerath znowu za daleko wychodzi, ale on idzie po killa. Nie, nie idzie. Oj, double kill tutaj.
Catch their trail.
To co zostanę. No chodźcie, chodźcie. Nie wiem dlaczego ja gram pierwsza z tą postacią i wymiatam.
Lesser creature.
czternaście jeden. O, Garen idzie.
Carve off a souvenir.
Ale straciłem Q. Fuck. Dobra, przynajmniej się wycinam leciutko. Dobra.
There is the hunter and the hunted.
Nic nie mówię, ale jeszcze nigdy Varusa nie zabiłem, więc można by tam iść, ale najpierw po Xeratha idę. Dobra, już za po niego nie pójdziemy.
Dominating.
Tu jest turet, więc trochę damage'a.
The scent of prey.
Raz, dwa i po tym.
An enemy has been slain.
Teraz wyłączę mikrofon, muszę odkasłać. Dobra. No spróbuję z tym Gravesem tutaj wziąć i to spróbować.
Nothing will escape.
Teraz nie mam kto mu zadzierać.
An enemy has been slain.
czternaście jeden.
Monsters can't be made
Double kill.
Farma no troszkę ma.
to fear.
Garen już tam double kill. siedem trzy. I tak do mnie podbiegnie jeszcze.
Your team has destroyed a turret.
Już i już po turecie.
A fitting prize. Easy prey. Leave only a trail of
Legendary.
Podstawowymi atakami go brałem.
bodies.
czternaście jeden.
Walk the killer's path.
Legendary.
Lesser creature.
Legendary.
Myślę, że ja do niego nie podejdę.
Godlike.
A true hunter never rests.
Rampage.
Jak ja będę miał pięć tych ładunków, co ja mam tutaj zamiast many i użyję sobie Q, to mam już niezniszczalny damage jeden sam widzieliście, ile ja tam zabrałem tej kacie na damage'a.
Whose head shall I take?
Bardzo dużo. Także no, to już jest magia Rengara z tego co widzę. Dobra, bakniemy i kupimy co? No nie wiem co. Kupimy na pewno tak. Teroterialki i chyba... No nie wiem, nie wiem, jak kupię dwa...
Your team has destroyed a turret.
Nie, to się nie opłaca. Już wiem, co kupimy. Yy... Brutalizer.
Unstoppable.
Comfort breeds
Nie, to jest Black
Shut down.
weakness.
Cleaver. Brutalizer to jest to. No. No to mamy teraz mm, Magic Penetration. Dobra, użyję tego Ghosta, bo mi się nie chce czekać, aż widać, że to są noby jak na mój poziom trzydziesty.
An ally has been slain. Legendary.
Strike when ready.
On się w niego rzucił, podchodzę ja.
Legendary.
Już koniec.
Not so fast. Another
Legendary.
czterysta damage na wieżę.
Your team has destroyed a turret.
Push, pyk. I już mamy pełne H P prawie.
Their heads will adorn my wall.
Pyk, dobra.
Monsters can be made to fear.
<laughs> No, triple kill, będzie triple, będzie triple, będzie. Załatwię sobie to. I pyk. Nie.
Legendary.
Off a souvenir.
Szmaciarz miał ulti, no co za debil.
Let's see what they're made of.
Team has destroyed a turret. Legendary.
No, bo zginę, bo zginę, bo zginę, bo zginę.
Walk the killer's path.
Ja i ginę. No, od razu.
Don't trip.
An enemy has been slain.
Dobra. Już wiecie co to są potwory.
Nothing will escape.
Trochę H P. No i level w dodatku. W dwudziestej minucie dwadzieścia trzy jeden. Mega staty.
A true hunter never rests.
Dobra, tu.
I seek only the strongest.
Dobra.
Your team has destroyed a turret.
Ja ciszę, bo przypadkiem mikrofon wyłączyłem.
Legendary.
Whose head shall I take?
Mm, dobra, nas jest tu dwóch. Ja bym sam to tutaj zrobił. Najpierw by trzeba tego Kassadina jakoś zdjąć.
Your team has destroyed an inhibitor.
There is the hunter and the hunted.
An ally has been slain.
Dobra, Garen idzie na pierwszy ogień.
Easy prey.
Legendary.
One kill.
An enemy has been slain.
I healujemy się.
Double kill.
Double kill. Dobra.
The scent of prey.
An enemy has been slain.
W następnym odcinku może zrobię jakiś poradnik do tego Rengara.
Catch their trail.
Jeżeli w tym odcinku nie będzie za głośno. Dobra. Idziemy do tego Varusa. Sobie mogę ro go rozwalić na jednego skilla.
Their heads will adorn my wall.
Killing spree.
Mogę jeszcze go zabrać. Byłoby dobre, jakbym to zabrał.
Another piece for my collection.
Legendary. Double kill.
Dobra.
Monsters can be made to fear.
Rampage.
<laughs> No oni będą teraz osłaniać.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, yy, teraz tak, mam to na maksymalnym. Teraz to, jestem teraz już niezniszczalny.
Comfort breeds weakness.
Dobre staty mam. <laughs> Spellvampa jeszcze nie mam. Ej, tego, Hextecha kupię. Mm, mieczo pistolet, czy jak to tam się nazywa. Teraz będę miał y, Spellvampa.
Legendary.
Oni siódme levele, ja już piętnasty.
Unstoppable.
Dobra.
Double kill.
Zrobię ino Hextecha i idę na blue, na tego, na Barona, a nie na blue.
The scent of prey.
Garen.
Your team has destroyed an inhibitor.
Tak. Ja chcę pentę, ja chcę pentę.
I seek only the strongest.
Jeżeli on sobie myśli, że ja do niego tam nie wejdę, to się myli to grubo, nie?
Shut down. An enemy has been slain.
Bo ja tam wbiję, jeżeli będę miał ulti. To wieża ile mają? O, dużo.
A true hunter never rests.
Your team has destroyed a turret.
Nic.
Rampage. Double kill. Legendary.
Your team has destroyed a turret.
No i chyba na tym zakończymy dzisiejszy odcinek.
Ace.
No, raczej. Oj, oj, oj.
Double kill.
Double kill. I na double kończymy.
Ace.
Więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Victory!
No i to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Na razie.